Witam serdecznie. Yy, chciałbym się podzielić pewnymi odkryciami na temat oczekiwań. Yy, otóż odkrycie to jest proste i będzie ono dotyczyło tego, co jest w nas. Cały czas wszystko będzie się działo w obrębie mnie, dla ciebie w obrębie ciebie. Otóż uświadomiłem sobie, że oczekiwania są jednym ze źródłe, źródeł nieszczęść. Kiedy czegoś oczekuję, to sam sobie robię niezłe kuku, ponieważ życie się toczy i życie się toczy i ja kiedy mam swoje oczekiwania, to tak jakbym chciał sobie postawić namiot i teraz yy, życie ma się zatrzymać, dopóki ja nie zrezygnuję z tego namiotu, który sobie postawiłem. A życie się toczy. I moja, moje rozstawianie namiotów jakieś, moje budowanie sobie zamków, nie wiadomo czego, nie ma wcale takiego sensu, jak się wydaje na powierzchniowym poziomie. Ponieważ lepiej, zdrowiej i szczęśliwiej jest, kiedy dostosuję się do tego, co życie mi oferuje. Yy, prosty przykład. Teraz jadę do domu i jeśli miałbym oczekiwanie, że dotrę do domu w, prze- w określonym czasie, po drodze nie spotka mnie żadna przygoda, nie wybiegnie mi sarna na drogę, nie przebije mi się opona, nie będzie wypadku i nie będę musiał czekać, na przykład godzinę. Jeżeli bym miał to oczekiwanie, a jednak coś by się stało, na przykład byłby wypadek i musiałbym godzinę czekać, to moje oczekiwanie tego, że dotrę do domu na czas, w określonym czasie, w określonym rytmie, tempie, to oczekiwanie będzie niespełnione. I wtedy najprawdopodobniej człowiek powie, że och, jest wypadek i przez to jestem nieszczęśliwy. Och, ta sarna wybiegła, jestem nieszczęśliwy. Albo jeszcze milion innych powodów, że to, to, ta osoba, to zwierzę, to zdarzenie sprawiło mi nieszczęście. Inny przykład, jakich wiele. Kiedy oglądasz ten kanał, najprawdopodobniej przeżywasz wewnętrzne przebudzenie. Dzieje się coś w tobie, doświadczasz tego, czujesz to. Wiesz, że coś się dzieje. I yy, jeśli płyniesz z tym, jeśli jesteś, po prostu poddajesz się temu, to przeżywasz najcudowniejszą przygodę na, na świecie, w życiu. Po prostu przeżywasz coś, czego nie da się opisać.
Ale to cudowne przeżycie może być, yy, możesz, możesz je sobie rozmazywać, możesz je sobie niszczyć, psuć. Prosty przykład. Jeśli jesteś teraz w jakimś miejscu na swojej drodze i masz oczekiwanie, że kolejny krok na twojej drodze będzie jakiś konkretny, będzie to jakoś konkretnie wyglądało, albo że twoje doświadczenie będzie takie, takie samo jak twoje wyobrażenie. Wtedy robisz sobie niezłe kuku, ponieważ yy, prawdopodobnie każdy, ty i ja, miał takie doświadczenie, że ktoś opisywał ci wygląd jakiegoś miejsca, na przykład jakiegoś pokoju. I opisywał on ci wygląd tego pokoju, że to, to jest tu, to jest tam, to jest tak, tak to wygląda. Wyobrażałem sobie wtedy ten pokój i wydawało mi się, że wiem, jak on wygląda. Jednak kiedy odwiedziłem ten pokój, to on zawsze wyglądał inaczej. Czy to był pokój, czy to było miejsce, mniejsza o to. To zawsze to wyglądało inaczej. Nigdy tak samo, jak ja sobie to wyobrażałem. I to nie ma znaczenia, czy to jest miejsce, czy to jest pokój, czy to jest kolejny etap na drodze do przebudzenia. To nie ma znaczenia, ponieważ to, co możemy zobaczyć, to, co możemy sobie wyobrazić, jest pomocne, jeśli się, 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 się do tego tak człowiek nie przywiązuje. Jeśli człowiek wie, że to jest po prostu pomocne i koniec, a nie, że to ja jestem przebudzony, bo ja wyobrażam sobie, bo ja sobie potrafię to tak wyobrazić, ja potrafię to tak zobaczyć, że ja jestem przebudzony. No nie do końca o to chodzi, bo chodzi o to, żeby być gotowym na doświadczenie tego. Kiedy będę miał oczekiwanie, że moje doświadczenie będzie takie jak moje widzenie, wtedy mogę przeżyć niezły zawód, ponieważ po prostu się zamykam na, na to, co jest. A życie toczy się bez ograniczeń. Życie nie ma ograniczeń i warto się otworzyć na wszystko. Takie są moje przemyślenia na, na temat oczekiwań. Mm, nie warto. Nie warto mieć jakichś oczekiwań. Yy, i, i, i warto w tym miejscu sobie się sobie szczerze przyjrzeć i zadać sobie pytanie, w którym miejscu miałem oczekiwania i jak to się dla mnie skończyło. Warto przyjrzeć się sytuacji, które sprawiły, że byłem nieszczęśliwy. I co tak naprawdę sprawiło, że byłem nieszczęśliwy? Czy to ta sytuacja, czy moje oczekiwanie, że na przykład ta sytuacja się nie wydarzy? Czy moje oczekiwanie na przykład, że będzie inaczej? Czy mój brak zgody na to, co jest? To jest proste. A jednak warto o tym sobie przypominać, tak mi się wydaje. To tyle z mojej strony. Dziękuję. Życzę miłego tygodnia. Do zobaczenia.